Ale no. on tu śpi, no, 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 ale był większy, ale był większy. Z pan jeszcze tutaj ten? No, no, no. Panie Mariuszu, nie pan, na ma pan No nie wiem. No sprawa alkoholowa znowu No, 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 Pracuje pan? Nie, nie, nie. Nie pracuje pan. Nie. A czego pan żyje? A tak, z dostaw żyje kurze, ze streamów. A wie pan to, co to są streamy? No właśnie nie wiem. No to tak, ja panu wytłumaczę to, co to są streamy, panie kuratorze. Mhm. To tak. jesteśmy wtedy na fotelu, tutaj na wszystkim. Mhm. No, odpalamy sobie kamerki, odpalamy sobie kurze tam, wiadomo kurze te Internet? No, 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 Z tego z różnymi ludźmi. Ludźmi rozmawiamy. Mm -hmm. No i wtedy nam dostarcza to jak. A to, pieniądze wysyłamy? Nie, nie, nie. Jedzenie na przykład. Mm -hmm. No dobra, ale gorąły wam chyba nie przynoszą. Też. Też przynoszą? Też. Ja nie wiem tak można żyć, kurde. No, no. Nic się nie robi, a wszystko przychodzi. No widzi pan. Bo. Widzi pan. No. Dobra, panie Maryszu. Lodówkę pan ma widzę. Tak mam. Mam pełne wyżywienie w lodówce, mam, naprawdę. Dobra. Panie Maryszu, e... dużo pan spożywa alkoholu? Tak średnio można powiedzieć. A co do to znaczy średnio? Średnio, tak. Na no średnio tam, dwa, trzy piwka tam. No a ta flaszeczka co tu stoi, jedna, to jest a druga, a trzecia, no, no pewnie pusty panu nikt nie przyniósł. No, no to widzi pan, jeszcze kurę kolega kurę pija. No ale śpi. No. A sąsiedzi pana nie wyzywają, że pan tu późno No troszenki, no troszenki, delikatnie. Wie pan ale... co, wie pan, że jak tu ktoś wlezie i to panu tu samępi ciągną, po raz mu wypieprzą? No to ja wiem no. To trzeba posprzątać panie Mariuszu. To, to, to i to. E, no i to pan się jaki pan będzie z Bo no. naprawdę, y, wejdzie tu tu Sanepi i pana sąd usuną na jakiś czas, przynajmniej to odkazuje to mieszkanie. No. I nie wiem, mogą pan chyba zabrać to mieszkanie, bo stwarza pan zagrożenie dla innych Aha. Osób. O to chodzi, nie? Aha. No bo tutaj myszuny, jakieś robactwo, to chyba do żadnego problemu tu Panie Maruszu, tu mi pan się podpisze w dwóch miejscach. Tak? Pierwsze. Pierwsze tutaj. Tak. tak. Ja z panem dzisiaj rozmawiałem. Pana poinformowałem, że ma pan kuratora. Podpis kuratora, tak? Nie, nie. Czy ja ty pan, ty? tu. Tu był. Tam. Bo kurze. No ale co pan nie kraj, że nie w tym miejscu podpis jest? Nie? No. No A jeszcze nie. na drugiej stronie. No. podpis teraz, kurde, najważniejszy, nie w tym miejscu. No. tak, że e, e, to, Mariusz, posprzątanie, Panie Mariuszu. No będzie, będzie posprzątany. będzie. O, no, mówię. Tu będzie. służby, to was tu wypierdzielą. Dobra. Dobra. A czy to, że pan płaci? Tak, wszystko, wszystko jest opłacone. A służba ma ten chłopak ja zacząć. Wszystko jest opłacone, bo to on w